Witamy w Mickiewicz TV! Jesteśmy dzisiaj na planie nowego spotu promującego szkołę.
Za tymi drzwiami trwają nagrywki. Sprawdźmy, co się tam dzieje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciała złożyć wniosek o legitymację.
Szkolną, tak? Rozumiem.
Dobra.
Jeśli chodzi o pracę na planie, to każdy miał swoje zadanie.
Można powiedzieć, że byliśmy podzieleni na dwie grupy. Pierwsza nagrywała spot, a druga backstage, który właśnie oglądacie.
Kręcenie spotu zajęło nam kilka godzin. Śmiało można powiedzieć, że całe sobotnie popołudnie spędziliśmy w szkole. Mimo tego było to naprawdę świetne doświadczenie i my jako nowa ekipa dużo się nauczyliśmy.
Zrealizowanie spotu promocyjnego szkoły w czasie pandemii było dla nas, myślę, że szczególnie trudne, bo zawsze tworząc nasze materiały wychodziliśmy z założenia, że szkoła to po prostu ludzie, czyli uczniowie, nauczyciele, pracownicy szkoły, więc kiedy okazało się, że musimy stworzyć film promocyjny podczas zdalnego nauczania, kiedy budynek szkoły jest po prostu pusty, myślę, że na początku wydawało nam się to po prostu niemożliwe.
Długo dyskutowaliśmy na temat scenariusza, coś do niego dodawaliśmy, coś odejmowaliśmy, aż w końcu byliśmy z niego zadowoleni.
Po bardzo burzliwych naradach doszliśmy do wniosku, że skoro czasy, w których żyjemy, są tak wyjątkowe, to tegoroczny spot też musi taki być.
W tej klasie nagrywamy głosy, które potem będą wykorzystywane do filmiku. Będą to jakby głosy w głowie głównej bohaterki, która będzie przechadzała się korytarzami szkoły. Będzie to po prostu metafora do tego, że mimo iż szkoła jest pusta, to cały czas jest ta dusza w niej i cały czas ta szkoła żyje. Nieważne gdzie jesteśmy, to ludzie i tak ją tworzą i będą ją tworzyć.
I wracają do niej myślami cały czas.
I dokładnie.
Dobra, no trzeba też wejść, wiesz, jesteś jak nie? Klaszczesz coś, ten, coś zrób, nie? Postanowiliśmy zabrać widzów w podróż po wspomnieniach uczniów Mickiewicza z okresu, w którym budynek szkoły tętnił życiem.
Główna bohaterka przechadza się po szkole, która niby jest pusta, niby nic tam się nie dzieje, ale jednak nie było tak zawsze.
Nasza główna bohaterka, w którą zresztą wciela się niesamowita Marysia Tchórz, zamiast opuścić budynek szkoły, gubi się w swoich myślach i zwiedzając puste korytarze, wspomina ważne dla uczniów wydarzenia z kilku poprzednich lat życia szkoły.
Co się stało, Basiu?
Wiecie, czasami przychodzą takie momenty, że człowiek naprawdę nie ma już siły <laughs> robić nic.
Depression.
Zakończenie spotu może wydawać się trochę smutne, ale myślę, że tak naprawdę chcieliśmy, żeby ono było pełne nadziei na powrót do szkoły i tworzenie kolejnych wspaniałych wspomnień. I myślę, że właśnie tego życzymy wszystkim uczniom, a przede wszystkim tym z roczników, przed którymi stoi wybór szkoły ponadpodstawowej.
To już wszystko w dzisiejszym filmiku, także dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do subskrypcji naszego kanału oraz do zaobserwowania naszego profilu na Instagramie.